Zobaczcie na to, ile tutaj leży kasy. To są jakieś stare banknoty. Tysiąc, tysiąc złotych. Narodowy Bank Polski. Tutaj natomiast stówka, stówka. Tutaj pięćdziesiąt złotych. Co tam masz? Widzisz to?
Ząbki.
No nie. Nie wierzę własnym oczom. Co to było? Z yerbą na Urbexie. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was na eksplorację starego, opuszczonego domu byłego żołnierza. Miejsce, które było, słuchajcie, przepełnione pamiątkami. W środku znalazłem pieniądze, słuchajcie, zdjęcia, sztuczne szczęki, jego fotografie, no naprawdę całą masę pamiątek, które tam nadal są. Poza fantastycznie wyposażonym domem, obok była również szopa, taki mniejszy garaż, który również, słuchajcie, był przepełniony różnego rodzaju rzeczami. Także odcinek zapowiada się naprawdę ciekawie. Mam nadzieję, że już teraz zostawiłeś łapkę w górę pod tym filmem, zostawiłeś subskrypcję. Gorąco zapraszam Cię również do wspierania mojego kanału poprzez Patronite. Wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj poniżej tego filmiku, a dzięki temu będziesz miał dostęp do niepublikowanych urbexów na moim kanale. Także ja już nie przedłużam, kończę pić yerbę i zapraszam Was na kolejną eksplorację. Z domem tym wiąże się jeszcze jedna dosyć straszna historia, bo podobno kilka lat po opuszczeniu ten dom zaczął zamieszkiwać bezdomny i podobno na jego nieszczęście pewnej nocy po prostu spłonął wewnątrz tego domu, a dokładnie w kuchni, i z tego co wiem, cała część kuchenna, cała kuchnia jest do dzisiaj osmolona, a tak naprawdę fotel, który tam stoi, nadal jest spalony. To właśnie z tego fotela wybuchł pożar. Także dzisiaj postaramy się to wszystko zbadać, znaleźć te wszystkie pamiątki, a także potwierdzić lub obalić teorię, jakoby jakaś osoba miała tam po prostu zakończyć swój żywot. Także ja wsiadam do samochodu i widzimy się już na miejscu.
Właśnie dotarliśmy do naszego dzisiejszego celu. Tak jak wcześniej wspominałem, dzisiaj zwiedzimy opuszczony dom pewnego żołnierza. Skąd wiem, że jest to dom żołnierza? Słuchajcie, ano stąd, że po prostu jakiś czas temu to miejsce eksplorowała moja zaprzyjaźniona grupa urbexowiczów, którzy byli tam w środku i znaleźli, słuchajcie, tak, masę orderów, masę odznaczeń, masę, słuchajcie, różnego rodzaju dokumentów, które wskazywały na to, że po prostu w środku tego domu niegdyś mieszkał e, żołnierz, po prostu. Obiekt jest o tyle ciekawy, ponieważ nie dość, że mamy bardzo dobrze zachowany dom, to jeszcze tutaj po prawej stronie, słuchajcie, znajduje się coś na wzór garażu, a także takiej małej stodoły. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda. Zanim wejdziemy do środka przez to okno, pokażę wam jeszcze szybko, jak wyglądają, słuchajcie, te mniejsze pomieszczenia, dokładnie te, które znajdują się kilka metrów od naszego docelowego domu. Więc odpalam lampę i sobie zobaczcie. Na pewno kiedyś musiał stać jakiś samochód, ponieważ tak, mamy, słuchajcie, takie kanistry na olej, dosyć spore. Możliwe, że był tu jakiś ciągnik. Tam, słuchajcie, jeszcze łopaty. Natomiast to pomieszczenie najprawdopodobniej był to jakiś składzik na narzędzia. Zobaczcie, mamy piłę, tutaj jeszcze jakaś zmiotka, różnego rodzaju, słuchajcie, narzędzia, gwoździe. Prawdopodobnie taka mała serwisownia e, pobliska. A dlaczego uważam, że mógł tu niegdyś być jakiś sprzęt rolniczy? Po pierwsze dlatego, że to, co widzieliście przed chwilą, te wielkie kanistry po oleju, a po drugie zwróćcie uwagę, co znajduje się w tej e, szopie. Tutaj znajdziemy, słuchajcie, naczepę. Naczepa, e, słuchajcie, która wygląda no dosyć dobrze. Nie jest praktycznie w ogóle zniszczona. A taka naczepa, no jak sami wiecie, przeważnie jest wykorzystywana w parze z ciągnikiem. Tam jeszcze mamy jakieś wielkie mm, torby, jakieś, słuchajcie, torby foliowe, w których nadal jest pewnego rodzaju zawartość. Natomiast tutaj jakaś graciarnia, to do tego nie będziemy się zbliżać. Natomiast to, co jest ciekawe, tam jest jeszcze więcej, słuchajcie, kanistrów na, nie wiem, czy benzynę, na ropę, czy może na jakiś olej. Natomiast tego jest naprawdę cała masa. I to by było, słuchajcie, z tych ciekawszych rzeczy, jeśli chodzi o pobliskie budynki. I przechodzimy do eksploracji naszego domu. To, co jest równie ciekawe, to zwróćcie uwagę, że przed samym wejściem na takim słupku mamy zawieszony kask. Kask e, prawdopodobnie, nie wiem, motocyklowy, ale jestem pewny, że jest na pewno stary, bez szybki.
Jest to tak naprawdę sama skorupa, bez żadnego wykończenia w środku. Natomiast tutaj, zaraz obok, mamy, słuchajcie, domy, które już są zamieszkałe, a, i dokładnie z nich wydobywają się różnego rodzaju odgłosy. Także na pewno w środku są ludzie i mam nadzieję, że nas, słuchajcie, dzisiaj tutaj nie zobaczą albo i nie usłyszą. Okej. Także, słuchajcie, mamy nasz domek. Tak on się prezentuje. Zobaczcie, że na łóżku mamy jeszcze stary telewizor. E, bardzo, ale to bardzo dużo wyposażenia. E, no i co? Poszukamy, słuchajcie, tych orderów, poszukamy tych nawiązań do, e, do tego tematu, że ten właściciel, który tutaj mieszkał, był po prostu żołnierzem. Także nie tracimy czasu, wchodzimy do środka. Tutaj zobaczcie, że jeszcze mamy podstawione wiaderko, aby było łatwiej wejść. Zawsze, jak słuchajcie, o kurczę, zawiesiła mi się firanka na lampie. Zawsze jak eksploruję opuszczone domy, mam takiego lekkiego stracha przed tym,
Zepsuły się lampy.
<laughs> że po prostu w środku, słuchajcie, znajdę zwłoki e, albo bezdomnego.
Były.
Dlatego też teraz pierwsze co zrobię, to sprawdzę te pomieszczenia tutaj, czy aby na pewno jesteśmy tutaj sami. Pierwsze pomieszczenie puste, drugie pomieszczenie puste, ale jest tutaj ciekawie, serio. I ostatnie chyba jest tutaj. Chyba pusto.
Naprawiłem.
Zaczynamy, słuchajcie, od kuchni. E, pierwsze, co się rzuca w oczy, to oczywiście piecyk. Zobaczcie, że nadal stoi na nim czajniczek. Tutaj mamy, słuchajcie, nawet jakiś gar z pokrywą. Ty, w środku jakaś zupa chyba jeszcze jest. Zobacz. Ale dzisiaj na szczęście nie jestem aż tak głodny, aby się tym zadowolić. Mamy patelnię. Na patelni też coś wcześniej było, bo widać, że zaschnięty olej, aż zzieleniały. Tutaj mamy kilka zapalniczek na półeczce. No nie sądzę, żeby któraś... Ty. Odpaliła przed chwilą. Zapalniczki, słuchajcie, jeszcze działające.
Paragony są z dwa tysiące szesnastego roku.
Patrz, tutaj na przykład zalewajeczka sobie czeka, żeby sobie ją schrupać. Chyba zalewajeczka, albo jakaś zupa warzywna. Albo coś, co, co przypomina zupę warzywną. Zestaw kluczy leżący tak po prostu Ech, na komodzie. U, tutaj jeszcze jakieś noże. No i co? Mamy również, słuchajcie, półeczkę taką jakby trochę mm, łazienkową. <laughs> Czy ja dobrze widzę? Perfumy? Zobacz.
Nawet są.
Ty, i teraz pytanie, czy one jeszcze pachną. Dawaj, chodź, zobaczymy. Poczekaj, potrzymaj mi tą lampę.
Mhm. Hmm? Takie...
Pachną. Ty, nie są złe.
Takie cana, bym powiedział.
Nawet, nawet przyjemny zapach. Odkładamy na miejsce, oczywiście nic, słuchajcie, nie kradniemy. E, tutaj nawet jeszcze jest zapakowana gąbeczka, ale już całkowicie zesztywniała. Gąbka do naczyń, kremik Nivea, jakiś, słuchajcie, e, jakaś pianka do golenia oczywiście również, okularki, szczoteczka do mycia zębów. O, i całą masę maszynek do golenia również tutaj znajdziemy. Na dole natomiast jakieś płyny do mycia okien, jakieś, słuchajcie, miseczki, a puszeczki, więcej zapalniczek. I tutaj mamy łóżko. Co ciekawe, to krąży taka informacja na temat tego miejsca, że po prostu tutaj wybuchł pożar. I to wszystko się zgadza, ponieważ zwróćcie uwagę, w jakim stanie jest to pomieszczenie, całkowicie osmolone. I właśnie dużo osób mówiło mi, że prawdopodobnie ten pożar wybuchł w kuchni. I to również się zgadza. Najprawdopodobniej e, było to albo podpalenie, albo tutaj mieszkał jakiś bezdomny, który po prostu, nie wiem, rzucił kiepa na ziemię i to się podpaliło. Natomiast miejsce, jak widzicie, e, nie zostało jakoś specjalnie zniszczone. Kolejna taka kuchenna komoda z talerzami nadal, kubeczkami. Patrz. Filtry do papierosów. Osoba pewnie paliła, sobie kręciła szluczki. Filtry do papierosów również mamy, słuchajcie, takich chyba już nie produkują. Zegar, który zatrzymał się na godzinie dwudziestej trzydzieści. Troszkę creepy. Kolejna szafeczka, cała masa, słuchajcie, szklanek. A. O, stary pilot od telewizora. Folia po chlebie. I tutaj kolejne talerzyki. No tak naprawdę w tym miejscu znajdziemy całą zastawę. Natomiast tutaj jeszcze leżą okulary, a te okulary wyglądają mi na okulary damskie. Nie mam pojęcia, czy ten e, żołnierz, były żołnierz, mieszkał tutaj z kobietą, czy może mieszkał sam. Natomiast na pewno tego się dowiem podczas e, zwiedzania kolejnych pomieszczeń. Z tego co widzę, jest tu cała masa butów. Przeważnie w opuszczonych domach, po samym obuwiu, które znajdziecie, można stwierdzić, kto tutaj mieszkał. Czy mieszkało tu jakieś małżeństwo, czy samotny mężczyzna. Natomiast tutaj, z tego co widzę, te buty raczej należały do mężczyzny. Nie ma żadnych butów kobiecych. Co to było?
No nie gadaj, że masz gitarę.
No ale nie ma strun.
Ja myślałem przez chwilę, że to odpaliłeś jakieś radio w tym domu.
Eee.
Teoria, że mieszkał tu żołnierz, teraz całkowicie się już zgadza, ponieważ na stole leży fotografia. Jest na nim, słuchajcie, para, prawdopodobnie na jakimś weselu, ślubie i mężczyzna nosi mundur. E, oczywiście zakryłem ich twarze, ale no ewidentnie to już potwierdza teorię o tym, że mieszkał tutaj, słuchajcie, żołnierz. Poza fotografią mamy, słuchajcie, również jakieś listy, pokwitowania, dokumenty, może jakieś faktury z danymi, których oczywiście nie będę ruszał. Jest jeszcze cała masa baterii. O, mamy, słuchajcie, amol. A taki amol jeszcze możemy kupić w aptece. A tutaj, nie wiem, czy to jest portfel? Nie, to jest, słuchajcie, papierośnica. Nie wiem, tak to się mówi? Papierośnica? Chyba tak. Eee, o! Czy ja tu widzę, słuchajcie, stary banknot? Zobaczcie na to, ile tutaj leży kasy. To są jakieś stare banknoty. Tysiąc, tysiąc złotych. Narodowy Bank Polski. Tutaj natomiast stówka, stówka. Tutaj pięćdziesiąt złotych. Ja cię kręcę. No powiem szczerze, że czegoś takiego jeszcze nie znalazłem na urbexie. <laughs> Coś niewiarygodnego. Jeszcze jakieś stare skarpety. No i dobra. Jeśli chodzi o to pomieszczenie, to by było chyba na tyle. Przechodzimy dalej. A kolejne pomieszczenie jest równie ciekawe, ponieważ jest to prawdopodobnie coś, co wygląda jak duży pokój. Na ścianach zobaczcie, że mamy całą masę obrazów religijnych, a w szafie oczywiście kurtki i ubrania pewnie tego żołnierza. Z tego co wiem, gdzieś tutaj również można było znaleźć jego mundur, a także odznaczenia, ordery. Także ich poszukamy również, fajnie byłoby je znaleźć. Ciekawym elementem jest również ta gitara, którą przed chwilą znalazłem w szafie. Jest dosyć lekka, ale wygląda na solidną. Odstawiam ją oczywiście na miejsce. Nic nie kradnę, nic nie zabieram z tego miejsca. Tutaj natomiast na kanapie więcej ubrań. O, i mamy torebeczkę kobiecą. Ale w środku niestety nie ma żadnych banknotów. Także teraz już chyba wiecie, że to mieszkanie zamieszkiwał nie tylko żołnierz, ale również prawdopodobnie jego kobieta, pewnie małżonka. Tutaj cała masa gazet, również guziki są. Kolejna port- portmonetka. Ciekawe, czy będą w środku pieniążki. Niestety nie. Cała masa guzików, jakieś sztuczne kwiatki. No i stół, kolejny stół.
W sensie.
Co tam jest? Weź to, otwórz. Co tam masz?
Musiałem. Musiałem ci to pokazać.
Człowieku, ja prawie zawału dostałem. Co, co tam jest w środku? Zobaczcie na to. Widzisz to?
Ząbki.
No nie. Nie wierzę własnym oczom. To jest sztuczna szczęka?
Tak.
Ja cię kręcę. Jak ja to zobaczyłem wewnątrz tego woreczka, to w jed-, w-, dosłownie w ciągu sekundy aż mi serce stanęło. Słuchajcie, ten dom na każdym kroku mnie coraz bardziej zaskakuje. Eee, fuh. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie. Na pamiątkę Chrztu Świętego, obok krzyż, e, stary telewizor, lustro. W ogóle często piszecie mi w komentarzach, że jak pokazuję właśnie lustra, swoje odbicie w lustrze, to zawsze dopatrujecie się, że coś tu jeszcze było widać. Także proszę bardzo, macie ujęcie z lustra. <laughs> Jak coś zobaczycie, dajcie mi znać w komentarzach. Po prawej stronie jeszcze na ścianie mamy obrazek. Prawdopodobnie jest to ten żołnierz, tylko dosyć młody. To jest pewnie ta pamiątka z, z jakiejś komunii świętej. Opakowanie, lodóweczka pusta, lampy, świeczki i również, słuchajcie, mamy jeszcze kieliszki od wina, od różnego rodzaju alkoholi. A co, zajrzymy do środka jeszcze tutaj? A, nie da się otworzyć niestety. I zostaje nam, słuchajcie, ostatnie pomieszczenie, które jest tak ciekawie zakryte. Przechodzimy oczywiście do niego i sprawdzamy, co tu znajdziemy. A już widzę, że jest ciekawie. Zobaczcie, że tam w samym rogu mamy taką starą choinkę jeszcze z takimi światełkami. Takie światełka często <laughs> można było spotkać na przykład u mojej babci na święta. Ona miała takie same. Mamy również czapeczkę. Pewnie tego mężczyzny. Jakieś tutaj jeszcze metalowe rzeczy. Eee, I tu w ogóle jakaś skrzynia, słuchajcie, dziwna. Skrzynia, a w niej kolejne czapki, jakieś torebki kobiece. Zamykamy oczywiście. W ogóle coś słyszałem na zewnątrz. Mam nadzieję, że nikt do nas tutaj nie przyjdzie. Eee, to jest, jak się nie mylę, chyba stara pralka. Natomiast tutaj mamy kolejną szafę. Kolejne kurtki, koszule i chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o to pomieszczenie. Jeszcze na sam koniec pokażę Wam a, parasolkę, która sobie tak tutaj wisi i czeka pewnie na swojego właściciela. Także to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o eksplorację tego domu. Dosyć szybka eksploracja, ale naprawdę, słuchajcie, ciekawa. Jestem w mega szoku, że tak ten dom jest wspaniale zachowany. Cała masa artefaktów, cała masa elementów. Wiem natomiast, że jeszcze tutaj, zobaczcie, jest przejście dalej.
Natomiast tam się nie dostaniemy. Nie ma klamki, drzwi są jakoś szczelnie zabite, także niestety tam nie wejdziemy. Też próbowałem patrzeć przez tą dziurkę, ale niestety nic nie widać. Natomiast gdzie jeszcze możemy wejść, to tutaj, na strych. A, no, trochę się cykam, powiem szczerze. Zobaczcie, że cała masa pajęczyn. Dawno nikt tutaj nie wchodził. No ale skoro już tutaj jesteśmy, to wypadałoby zajrzeć. A na strychu, jak widzicie, mamy jeszcze słoiczki, pewnie jakieś konserwy. Natomiast tam oparty o ścianę jest taki stary obraz, może jakiś obraz religijny, ale chyba nic poza tym. Nic więcej tutaj nie widzę. O, jeszcze chyba pranie się suszy. Także to by było, słuchajcie, chyba na tyle, jeśli chodzi o eksplorację starego, opuszczonego domu żołnierza. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że już zostawiliście łapkę w górę, że zostawiliście subskrypcję. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do wspierania mojego kanału poprzez YouTube. Wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj tutaj poniżej tego filmu. Dzięki Waszemu wsparciu mogę ruszać coraz to dalsze wyprawy, także wszystkim tym, którzy już e, zdecydowali się wesprzeć mój kanał, bardzo dziękuję. No i co? Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku na moim kanale, oczywiście standardowo w każdy piątek o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia.
Wielkie podziękowania dla moich wspierających na YouTube, a także na Patronite. Dzięki Wam mogę ruszać w coraz to dalsze wyprawy. Zbigniew Wnorowski, Wiktoria Karcz, Jalt Jało, Dominik Knight Rider, Marika Lewandowska, Black Cool Mama, Daro K R K.